Ach, wakacje. Słońce, plaża, woda. Ale przecież, żeby mieć to wszystko, to trzeba pojechać albo nad morze, albo na Mazury, nad jezioro. Zaraz, chwila, jak to tak blisko Warszawy? Cykl warszawski. Miejscowości położone dziś nad Zalewem Zegrzyńskim od setek lat borykały się z problemem powodzi powodowanej przez rzeki Narew i Bug, a także inne okoliczne cieki wodne. Już w siedemnastym wieku z powodu polecenia króla Zygmunta trzeciego Wazy powstał Kanał Królewski, który miał za zadanie ustabilizowanie rzeki Długiej i jednocześnie zapobiegnięcie zalaniu królewskiej posiadłości w Nieporęcie. W dwudziestym wieku stał się on częścią kanału Żerańskiego. Problem powodzi wracał jednak co jakiś czas. Po kolejnej, w latach pięćdziesiątych podjęto decyzję, że trzeba szybko coś z tym zrobić. Zdecydowano się na budowę zbiornika z zaporą otoczonego wałami. Teren, na którym powstało Jezioro Zegrzyńskie, był dotąd w większości porośnięty lasami i łąkami, choć znajdowało się tutaj również kilkanaście domów. Ich mieszkańcy bronili się przed wysiedleniem rękami i nogami. Czasami podejmowali dramatyczne próby. Rzucali się pod pracujące na budowie pojazdy, a także grozili budowniczym. Ostatecznie musieli jednak ustąpić. Przygotowania do budowy trwały od początku lat pięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku ustalono dokładną lokalizację, a trzydziestego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku wmurowano akt erekcyjny. W miejscowości Dębe przedsiębiorstwa Hydrobudowa jeden i sześć rozpoczęły budowę zapory wraz z elektrownią wodną projektu inżyniera Władysława Nawarskiego. Rozpoczęto też porządkowanie dna. Burzono zabudowania i wycinano drzewa. Tego jednak nie udało się skończyć do czasu oddania do użytku całości. I tak przy kąpieli można było natknąć się na pień drzewa, a nawet i drzewa w całości, czy fragment dawnych zabudowań.
Przy oczyszczaniu dna mieli pracować również więźniowie. Z dna przyszłego zbiornika wydobyto ponad dwa miliony metrów sześciennych piasku, który posłużył do budowy wałów. Woda zaczęła wypełniać zalew w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Jej poziom dziennie podnosił się o trzydzieści centymetrów. W sumie zbiornik wypełniło niemal sto milionów metrów sześciennych wody. W latach pięćdziesiątych istniały podobno plany wybudowania tutaj eksperymentalnej elektrowni jądrowej. Zalew Zegrzyński od samego początku wzbudzał ogromne zainteresowanie. Dotąd mieszkańcy Warszawy i jej okolicy nad wodą wypoczywali nad rzekami Wisłą czy Świdrem. Pierwsze statki wpłynęły na Jezioro Zegrzyńskie w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, a pierwszą plażę w Zegrzu otwarto w czerwcu. Na plaży tej w chwili otwarcia można było wynająć kajak, podziwiać regaty czy posłuchać koncertu, jednak już niekoniecznie można było tu coś zjeść. Chętnych, aby tu przyjechać, jednak nie brakowało. Przy plaży w Zegrzu otwarto pierwsze i przez jakiś czas jedyne strzeżone kąpielisko. Poza własnym samochodem można było dostać się tutaj pociągiem na stację w Zegrzu Południowym, która istniała już od przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale też sezonowymi liniami autobusowymi. Linia Zegrze została uruchomiona trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku na trasie spod Dworca Wileńskiego do stacji w Zegrzu, a jedenastego sierpnia linia Nieporęt z Marek również do stacji w Zegrzu, właśnie przez Nieporęt. W kolejnych latach istniały jeszcze linie Białobrzegi i Serock. Oficjalne otwarcie, czy też może bardziej oddanie do użytku Jeziora Zegrzyńskiego, w którym udział wziął ówczesny wicepremier Zenon Nowak, odbyło się dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, w dziewiętnastą rocznicę uchwalenia manifestu P K W N. Zresztą oddawanie do użytku tego dnia co roku różnych ważnych inwestycji stało się tradycją w P R L u. Zalew zajął ponad trzy tysiące hektarów, ma czterdzieści jeden kilometrów długości i miejscami trzy i pół kilometra szerokości. Najgłębsze miejsca znalazły się kilkanaście metrów pod lustrem wody. Już podczas budowy w kronice filmowej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku zalew został nazwany Polskim Balatonem w nawiązaniu do słynnego jeziora na Węgrzech. Tego określenia w stosunku do zalewu używa się do dzisiaj. Na zalewie kręcono zdjęcia do słynnego filmu Rejs Marka Piwowskiego. W roku premiery Rejsu, czyli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, realizowano tutaj również Hydrozagadkę Andrzeja Kondratiuka. Zalew Zegrzyński był tłem dla jeszcze kilku innych produkcji, w tym między innymi dwóch odcinków serialu Czterej Pancerni i Pies.
W materiale Telewizji Polskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku raczej niezbyt zachwalono zalew. Mówiono oczywiście o możliwości pływania, między innymi żaglówkami, z tym że własnymi. Jedzenie również należało zabrać z domu. Nad Zegrzem można było również zrobić pranie czy wziąć kąpiel. Pomimo tych niespecjalnie zachęcających okoliczności twierdzono, że były tutaj tłumy ludzi. Kojarzycie potwora z Loch Ness? Ogromne mityczne stworzenie, które ma zamieszkiwać szkockie jezioro? Zalew Zegrzyński ma podobno mieć swój odpowiednik tego stworzenia, nazwany Paskudą. Ma wyglądać jak ogromna dżdżownica i być życzliwa dla dobrych ludzi. W rzeczywistości paskudę z Zalewu Zegrzyńskiego stworzył w latach siedemdziesiątych Wojciech Mazurkiewicz, dziennikarz programu Pierwszego Polskiego Radia, a mówiono o niej w audycji Lato z Radiem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku hitem audycji stał się utwór Paskuda, opowiadający o postaci. Dziś nad Zalewem Zegrzyńskim czeka wiele atrakcji. Jest tu wiele ośrodków wczasowych i luksusowych hoteli, a tego typu miejsc przybywa z roku na rok. Chociaż z drugiej strony pojawiają się też głosy, że niektóre miejsca są zaniedbane i tylko przypominają o dawnej świetności. Jezioro Zegrzyńskie to również niezłe miejsce dla wędkarzy. Żyje tu ponad trzydzieści gatunków ryb, między innymi pstrągi czy leszcze. Nad zalewem można również spotkać ptactwo charakterystyczne dla krajobrazu nadmorskiego, chociażby mewy i rybitwy. Ja szczerze mówiąc, doświadczenie z Zalewem Zegrzyńskim mam nikłe. Byłem tutaj tylko kilka razy i raczej przejazdem. Ostatni pobyt był nieco dłuższy. Po przyjeździe pociągiem do Zegrza Południowego trochę się szczerze mówiąc zawiodłem, bo nie znalazłem żadnej ogólnodostępnej plaży. W końcu zdecydowałem się pojechać autobusem linii siedemset trzydzieści pięć do sąsiedniego Nieporętu, gdzie jest już zdecydowanie lepiej. Jest tutaj spora plaża, strzeżone kąpielisko i molo, a także nieduża przystań. Przy plaży krąży statko łabędzi.
Dzisiaj atrakcji jest tu zdecydowanie więcej niż w latach osiemdziesiątych. Jest gdzie zjeść, jest gdzie się napić, są i toalety. Można też wynająć sprzęt, ponadto jest plac zabaw dla dzieci i miejsce do gry w siatkówkę plażową dla nieco starszych. Ogólnie Zalew Zegrzyński zrobił na mnie duże i dobre wrażenie. Jeśli chodzi o dojazd komunikacją miejską, to do miejscowości nad zalewem dojeżdżają dwie linie. siedemset pięć do Ryni przez Białobrzegi, kurs co godzinę, a w godzinach szczytu co pół godziny, i siedemset trzydzieści pięć do Zegrza Południowego przez Nieporęt, kurs co godzinę. Ponadto do Zegrza Południowego można dojechać linią S K M S cztery, kurs co godzinę, i S czterdzieści do Nieporętu, kurs również co godzinę. Wielka szkoda, że teraz w wakacje ta oferta nie została wzbogacona o dodatkowe kursy. dwudziestego drugiego lipca tego roku Zalew Zegrzyński oficjalnie skończy sześćdziesiąt dwa lata.